Wigry Suwałki podsumowały miniony, bardzo udany sezon. Suwalski klub zakończył go na wysokim trzecim miejscu. Wigry mają ogromną szansę na awans nie tylko do drugiej, ale nawet do pierwszej ligi. Jej głównym przeciwnikiem będzie wysokomazowiecka Freskowita.
Cieszyłbym się bardzo, że między tymi dwoma klubami rozegrała się walka na boiskach, walka w walce sportowej. Jedna z tych drużyn zawitała do pierwszej ligi, a druga do drugiej.
Dziś najbardziej zasłużonym działaczom wręczono odznaczenia Podlaskiego Związku Piłki Nożnej. Podstawowy skład Wigier przed rundą wiosenną najprawdopodobniej ulegnie drobnym zmianom. Władze suwalskiego klubu zapewniały, że chcą utrzymać wszystkich zawodników, ale suwalscy piłkarze cieszą się dużym zainteresowaniem w kraju.
Dzisiaj wpłynęła oficjalna oferta Widzewa Łódź w sprawie transferu definitywnego naszego czołowego obrońcy Andrzeja Niewulisa. No i zobaczymy, no nie możemy również blokować chłopaka, bo y, gra w Orange Ekstraklasie jest to ogromne wydarzenie dla każdego piłkarza y, trzeciej ligi. Y, no i jeżeli klub ma na tym zyskać i zawodnik y, pod każdym względem, i finansowym, i przyszłego rozwoju, to, to, to mówię, jeżeli to będzie na normalnych, zdrowych zasadach, to, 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 to Andrzej odejdzie.
Do suwalskiego zespołu dołączą najprawdopodobniej Michał Danilczyk z Warmii Grajewo i Marcin Gościak z Freskowity Wysokie Mazowieckie.